Hejka, z tej strony LEGOmanka i zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Sprawdźmy To. Dzisiaj omawiamy sobie pierwszy numer magazynu lego Marvel Avengers, kosztuje on czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i jak widzicie wraz z nim otrzymujemy taką minifigurkę Ironmana wraz z gadżetami. Już mieliśmy taką figurkę w tym dokładnie, że magazynie, tylko że rok temu. No ale co począć, mam nadzieję, że to jest tylko taki jednorazowy wybryk i już więcej razy tego nie zobaczymy w wydaniu tego magazynu, no bo przecież nikt z nas by nie chciał, żeby magazyn lego Marvel Avengers, który zapowiadał się tak zarąbiście, zmienił się w coś pokroju yy, yy, Lego Ninjago Legacy, gdzie mieliśmy praktycznie te same figurki już po jakimś czasie. Każdy może być herosem Kapitan Ameryka, taki plakat, a z drugiej strony super szpiedzy jak my, czyli Clint Barton i tutaj nasza czarna wdowa, czyli Natasza Romanoff. No i tradycyjnie reklama innych magazynów, kilka informacji na temat postaci i dalsza część komiksu. Jak chcecie, to se zastopujcie i przeczytajcie, jeśli dacie radę. <laughs> Nie wiem, nigdy nie sprawdzałam tej możliwości. No i no, tutaj ostatnia strona i zapowiedź tego, co zobaczymy w kwietniu. czternastego kwietnia Super Łotr Loki z magiczną laską, hełmem i peleryną. Wydaje się to przekozacki numer, ponieważ w końcu mamy jakiegoś zwyrola i może w przyszłości zobaczymy Ultrona albo innych złoczyńców. Także teraz przechodzimy do zawartości tej saszetki, czyli Ironmana. No i co jest śmieszniejsze, w tej saszetce dostaliśmy drugą saszetkę z broniami. Nie będę jej otwierać, ponieważ jest to to samo praktycznie, co widzieliśmy w kalendarzu adwentowym. No tu już możecie sobie zobaczyć. E, nie chce mi się tego otwierać, będę szczera, nie widzę sensu. E, no i minifigurka Ironmana, no to nic nowego. Nie mogłam znaleźć mojej figurki ze starego magazynu, żeby ją porównać do tej, ale wydaje mi się, że praktycznie niczym się nie różni, może jakimś drobnym nadrukiem. A pod hełmem mamy y, głowę Tony'ego Starka z jednej strony zwykłą, z drugiej strony w systemie, że tak powiem, z Jarvisem, czy tam Friday. E, no i tak się prezentuje właściwie zawartość tego magazynu. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Dla mnie jest to magazyn no na pewno na minus i taki, który mogłabym ominąć, gdybym nie zamówiła prenumeraty, ponieważ figurka się powtarza, nie dostajemy tu nic nowego, no i mogliby chociaż do tego Ironmana dodać włosy Tony'ego Starka, żeby, no wiecie, mieć jakąś alternatywę. Na przykład jak mieliśmy Kapitana Amerykę w tym magazynie, no to mieliśmy i hełm, i włosy, z tego co pamiętam, więc wiecie, mogliśmy ściągnąć hełm i się cieszyć po prostu yy, Kapitanem Ameryką, a tutaj no mamy tylko właściwie opcję Ironmana. Także piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym magazynie, a ja się na razie z wami żegnam, trzymajcie się, no i cześć!